Siemanko, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zaczynamy serię Zagrajmy FIFA 23 i zaczynamy serię gry drużyną Senta CF. Naszym trenerem jest Quique Setien. No to trzeba przedłużyć. Płaca minimalna, aktualna płaca to 7000, ja mu dam 8500, a za podpis 12 000. Senta kontra QPR, Old Trafford, faza grupowa rozgrywek Europejskiego Pucharu Narodów. Odebrana piłka przez Baloguna. Diki, Garrido. Świetnie poszedł Garrido. Do Romana, ale broni to golkiper. Dużo miejsca ma Dozel. I chyba będzie kartka dla Dozela.